Był sobie człowiek. Karolingowie.
Gdy cesarstwo rzymskie zapadło w błogą drzemkę, a Bizancjum pławiło się w bogactwie, barbarzyńcy zalali Europę.
Naprzód, jazda, jazda!
Frankowie, Goci, Jutowie, Anglowie, Brytowie, Alanowie i Swebowie,
Stać! Nie pchać się! Droga wolna.
paskudni Wandalowie i Wizygoci.
Ej, jak jedziecie? Co za świat?
Zamiast obudzić się do walki, Rzym wolał spokój. Tymczasem nad Dunajem powstało państwo Hunów. To siedziba ich wodza Attyli, zwanego Biczem Bożym.
Cesarz Teodozjusz śle te dary. Proszę.
Czegoś mi tu brakuje.
A?
Wolisz, żebym się wybrał na przejażdżkę do Bizancjum, co?
A może najpierw zwiedzisz zachód? Słyszałem, że Rzym to bardzo bogate miasto.
Najdziksi i najokrutniejsi ze wszystkich zdobywców, czyli Hunowie w akcji.
Zabić Hunów, tłocy! <laughs> Wiokoniku, na Hunów!
Ach, te dzieciaki.
Jeszcze gorsi byli poborcy podatków.
Ci zedrą z nas ostatnią koszulę.
Ktoś jedzie!
Alarm! Alarm!
Chodź do domu. Ojej!
Hunowie! Pomoc! Zabiją nas! Zabierzcie dzieci!
Co to było?
Daj go tam.
Osada dźwigała się z ruin.
Hurra, mam cię! Hurra!
Widzisz to?
Teraz spróbuj ty.
Nasze zdrowie, kochani! Pijmy za pomyślność!
Gdy zakończono odbudowę, zjawili się goście. Poborcy podatków.
Znów jadą Hunowie! Prędko, kryć się! Zaraz tu będą!
O, to straszne. Na co wy jeszcze czekacie?
No właśnie, mistrz miał rację. Trzeba było znowu zabrać się do pracy. Na przekór wszystkiemu. Ludzie nie czuli, jak Rzym słabnie i staje się coraz bardziej bezbronny wobec najeźdźców. Chrześcijanie myśleli tylko o pokoju i braterstwie. A po Hunach przyszli inni. Genezeryk złupił Rzym z Wandalami. Wizygoci pod wodzą Ataulfa podbili Hiszpanię.
Chlodwig miał wielką armię i został królem Franków. Tak więc cesarstwo rzymskie dogorywało, ale jego duch niedługo miał się odrodzić na nowo w królestwie Franków. W Reims w 496 roku Chlodwig bierze chrzest wraz z 3000 wojowników. W ten sposób zostaje pierwszym katolickim królem namaszczonym przez Kościół. Potem wydaje prawa dla dobra ludu. Za zabicie frankijskiego woja 200 su grzywny.
O!
Za galoromańskiego woja 100 su.
A?
Za zabicie ciężarnej 400 su.
Nie kalkuluje się.
Mało. Mało.
Ale ja...
Ruszaj!
Za porwanie mężatki 100 su. Za obcięcie nogi 100 su. Albo ręki 100 su. Za ucięcie nosa 100.
<laughs>
Za wybicie jednego oka 100. Za nieudane obcięcie ręki 63 su. Za kciuk 5 dych. Za palec 35 su. Rąbnięcie toporem w łeb 3 dychy. Za skaleczenie 15 su. Za bójkę 9 su. A za flirt z mężatką
Skarbie, pokazać ci moje szramy?
15. Chlodwig mógł tak w nieskończoność.
Dzban jest częścią mojego łupu.
Ten dzban jest mój. Figę dostaniesz.
O! O!
A rok później...
Masz brudny topór. Niech żyje król! Niech żyje król! Zaraz zrobię to, co ty z moim dzbanem.
Pamiętasz dzban z Soissons? Stało się dewizą Chlodwiga i jego dyplomatycznym sposobem na spory. Z krewnymi płci męskiej i żeńskiej.
Zabiłem ojca, tak jak mi radziłeś, królu.
Krewni też byli mistrzami propozycji nie do odrzucenia.
Posłuchałem twych rad, a teraz chcesz się mnie pozbyć?
Życie nie było łatwe nawet w kręgach królewskich.
Moje serce bije tylko dla ciebie.
Serio?
Zaraz przestanie. Nie było lekko. Ale po co ciągnąć dalej nudną i krwawą historię rodu Merowingów? Zostawmy to i przenieśmy się na wschód. Jak pamiętamy, tam właśnie powstała nowa potęga – islam. Pod Poitiers Arabowie zmierzyli się z Karolem Młotem.
Karol Młot ocalił Europę przed zalewem islamu.
Kryć się!
Nie wiem, czego chciał, ale kazał nam iść do lasu.
Witajcie, ludzie!
Jak leci, panowie?
Raczej kiepsko, bo właśnie zwialiśmy od złego pana, który ciągle nas prał!
Nasz pan jest chyba jeszcze gorszy. To prawdziwy tyran.
Gadajcie zaraz, głupie kmiotki, gdzie jest mój jeleń? A tu jesteście. Te grubas! Zetnij to drzewo i zrób mi deski.
Ono jest za cienkie, nie da rady.
To rozkaz, ty pacanie.
Może wykałaczki. Z tego drzewa nie wytnie się dużych desek.
Chcę deski, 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 deski!
To niemożliwe, mój panie.
Co? Wolicie się lenić? Jazda!
Ależ skąd, panie?
Sprzeciwiacie się? Straż pojmać tych gamoni! Brać ich! Więc możesz ściąć tamto drzewo. Będzie lepsze, co?
Nie bardzo.
Ej ty, wsioku, mówię do ciebie. Co jest z tą ziemią, tumanie? Masz tutaj uprawiać pszenicę, bo jak nie, to dostaniesz baty. A, ładne poletko.
Hop, hop.
Czy to on szukał jelenia w lesie?
Powiedz, czy ta żyzna ziemia należy do ciebie?
Ależ tak, panie.
To w takim razie pójdziesz w kamasze walczyć za króla. Armia czeka na ludzi. To wielki zaszczyt. Wielu chłopów oddałoby wszystko, by zająć twoje miejsce.
Wiem, panie, ale może oddam ci 1/4 ziemi i ktoś mnie zastąpi.
Przestań, ja chcę wszystko, kmiotku.
To może 1/3?
Nie, wszystko albo do woja.
Czołem, ludzie!
Witajcie! Dzień dobry, Kowalu!
Serwus, wędrowcy!
Witaj, bednarzu, pomyślnej pracy!
Dziękuję, moi drodzy!
Tak, deski były trochę za małe, ale może je trochę rozciągnąć.
Cześć, Cieślo! Jak leci?
Świetnie, dziękuję, przecież widać.
Proszę, kogo tu mamy? Czyżby znów schwytano zbiegów?
Nadeszła jesień. Z pól zebrano już plony. Wszyscy wieśniacy musieli złożyć swemu panu daninę. Ciężki obowiązek, ale czy mieli wybór?
Bardzo dobrze. <laughs> Świetnie. <laughs> W porządku. A, tak. Piękny brokat.
Mniam.
Ej, te deski są za małe, głąbie!
Nie dały się rozciągnąć, panie.
Macie pojmać tego mądrala! A? Następny? Tak. A, to ty, kolego. Chyba już przemyślałeś moją propozycję, co? <laughs>
Jasne, że przemyślał. I wiedział, że tylko jakiś cud zdoła go ocalić. Fanfary obwieszczały przybycie specjalnych inspektorów króla.
Ejże, biskupie, ocknij się! Co tu naskrobałeś?
Gdybyś miał lepszy zaprzęg, bylibyśmy tu prędzej.
Milcz!
Ja pierwszy, synu.
To ja jestem wielką szychą.
O.
Niech cię diabli!
Starsi mają pierwszeństwo.
Czy wiesz, co znaczy ta korona?
A wiesz, że Kościół to potęga?
Według zwyczaju szlachetny gość dostawał 10 bochenków, 3 beczki piwa, świnie, 3 kury, tuzin jaj, 3 worki zboża itd. itp.
Przysyła mnie król Karol Wielki.
<laughs> Zanim szanowny biskup coś powie, pragnę ci ofiarować ten jedwab przetykany złotą nicią jako dowód mego szacunku i uwielbienia dla ciebie, hrabio. Oraz kufry z klejnotami w dowód mego przywiązania.
Biorę wszystko, ale tylko po to, żeby ci zrobić przyjemność.
Uprząż i strzemiona, strzemiona, rety, to wspaniały pomysł.
No idź.
Oj, oj.
A ten kmiotek to największy leń, nie oddał nawet miarki zboża.
Moja ziemia jest jałowa, panie.
Ma dać 4 worki.
Nieprawda mój!
Chyba skądś już to znamy.
Więc przetnijcie go na pół.
Zgoda, ciachniemy go! Nie dam zarżnąć biednego prosiaka!
A zatem bierz go, jest twój.
Ale ci dwaj niczego nie zrozumieli.
Wyciął takie piękne, duże drzewo, a zrobił liche deski.
Wybacz, panie, ale kazałeś mi ściąć takie cienkie drzewko.
Marny z ciebie cieśla! Za tę fuszerkę wybulisz 2 sztuki złota.
Jestem goły jak święty turecki.
Niech znajdzie w lesie grubsze drzewo.
Ten trep nie będzie mi rąbał lasu.
Bierz to, panie, lepszy rydz niż nic.
Więc ja wezmę te deseczki, synu, być może coś wymyślę.
Co?
Proszę, synu, podoba się?
Następny.
Trzeba uważać, panie, to czarownica.
Spalić ją na stosie.
Wykluczone, synu, nie pozwolę na to.
Nie? A dlaczego?
A więc rozpalimy stos z twoich deseczek.
Z moich desek nigdy.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
A tak?
A nie.
Tak.
Nie. O.
Następny delikwent.
Ja nie mogę oddać ziemi, by nie pójść do wojska, bo moja rodzina nie miałaby z czego żyć.
Niestety nic nie poradzę, takie jest prawo.
Prawo trzeba egzekwować i basta.
Ale on może oddać 1/3.
Czy ja dobrze słyszę?
Ten głupek musi oddać wszystko, co ma.
Prawo mówi, że 1/3.
Chrzanię to prawo.
Oto królewski edykt.
Daruj sobie, ja nie umiem czytać.
Gdy Karol Wielki się dowie, wpadnie w gniew. Weź 1/3, to i tak zdzierstwo.
Witaj, królu.
Z całym szacunkiem, królu, ale czy nie byłoby lepiej, gdyby twoi dworzanie nie stroili się jak tancerki?
No.
Hrabio, zachlapałeś sobie szaty.
Nudzę się, panowie! Natychmiast jedziemy na polowanie!
Wybacz, królu, najpierw trzeba się przebrać. Jedną chwilkę.
Wszak nie ruszę w tych perełkach na niedźwiedzia.
Powiedziałem natychmiast!
Dobra, chyba w końcu rozgryzłem ten problem. Tak, mam. Ach, nareszcie, wprost idealne.
Uważaj, jest bardzo przystojny.
I powiedział, że chce mnie widywać.
Panowie, jeśli chcecie się stroić jak pawie, poszukajcie sobie innego dworu. Przebierzcie się w stroje godne Franków.
Tak. Zobacz, królu, to strzemię to mój wynalazek, produkt najwyższej jakości. Wierz mi, teraz twoi jeźdźcy będą niepokonani. Dotychczas szarżujący kawalerzysta zbyt często spadał z konia. A dzięki tym strzemionom nic już nie zdoła powstrzymać kawalerii Franków.
Panie! Panie! Wygraliśmy! To wielkie zwycięstwo! Umocnienia Awarów zdobyte i nasza jazda wygrała bitwę!
Nie, nie, tylko proszę mi nie dziękować.
Mamy wspaniałe łupy! Wozy pełne skarbów, srebra, złota, broni, jedwabiu i atłasu! Rozgromiliśmy wroga na zawsze!
Wypijmy za zwycięstwo!
Jeszcze łyk winka? Hmm?
<clears throat> Księżniczko? A teraz, truwerze, zaczynaj!
Wtem druh Rolanda zadął wróg, by Karol ocalił jego i...
Co jest?
Ty przeczytaj dalej, bo ja się spiłem.
O. Jego i woj...
Czekam.
Sęk w tym, panie. Muszę się przyznać, że nie umiem czytać.
Nauka nikomu nie zaszkodzi.
Od dziś wszyscy urzędnicy i dzieci mają chodzić do szkoły, aby uczyć się czytać.
Pa ojcze.
No.
Śpij dobrze.
Ty też, córeczko. Dobranoc. A, powtórzmy. A, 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 B, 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 C, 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 C. Tak. Teraz cyfry. Jest 2, potem 4, no i 6. Nie, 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 zaraz. Tu jest 2. O, nie wkuję tego.
Nasz przyjaciel, mały Pieruś, jedzie do stolicy, gdzie czeka na niego mistrz. Dziś pierwszy dzień nauki.
No już, marsz do szkoły. Szkoła nie gryzie. Och, dość tego, słyszysz? Co za mazgaj.
Na litość boską! Chcą zrobić z niego księdza? Po co mu jakieś książki? Jeszcze się od nich rozchoruje albo co?
Święte słowa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oddajesz 3 worki.
Nie warto było tyrać.
Następny, ruszać się!
<gasps> Co to?
Biały słoń Abul Abbas, prezent dla Karola Wielkiego od bagdadzkiego kalifa Haruna al-Rashida.
Spodoba ci się u nas, ale musisz się uczyć. Lenie nie są tu mile widziane.
Dla mnie to chińszczyzna.
Zaczekasz tu, chłopcze, mnie wzywa cesarz. No śmiało.
Karol Wielki dbał o wszystko. Wprowadził nawet nazewnictwo dni tygodnia i cyfry arabskie. Od długości jego stopy powstała jednostka miary, czyli stopa. Liwr to 20 su, jedno su to 12 denarów. Ten system utrzymał się we Francji do Wielkiej Rewolucji.
A może jednak słońce się nie kręci, co? No cóż, nic nie jest takie pewne, Widzisz?
I uczcie się, kochani, bowiem labor est etiam ipsa voluptas.
To mój mały protegowany.
Dobrze piszesz, mój chłopcze. Panie?
Po lewicy chcę mieć tych, którzy uczą się słabo, zaś po prawicy niechaj staną najlepsi uczniowie. Wy pewnie się bawiliście, zamiast przyłożyć się do nauki. Ale z was jestem dumny.
Karol Wielki umarł w roku 814, miał 72 lata. Ludwik Pobożny, jego jedyny syn, zarządził konkurs piękności wśród księżniczek, by wybrać żonę.
Lecz stawiły się same ślicznotki. Aż w końcu wypadło na Miss Europy 819 Judytę Welf. Kiedy zabrakło żelaznej ręki, cesarstwo zaczęło się rozpadać, a więc szlachta i kler rozdrapywali państwo. 30 lat po śmierci Karola nic nie zostało z jego dzieła. Szkolnictwo przez dwa wieki nie mogło się podnieść z upadku. Na mocy traktatu z Verdun podzielono pierwszą zjednoczoną Europę na trzy części. Efektem było 11 wieków wojen. W tym samym roku 24 czerwca wikingowie złupili Nantes.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o.o. Reżyseria Paweł Leśniak, dialogi Dorota Filipek-Załęska, dźwięk Jerzy Rogowiec, montaż Krzysztof Podolski, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Adam Ferency, Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Joanna Budniok-Felix i inni.